Dzień dobry, witam Was kolejnego dnia, 16 dzień września. Ruszam z Islamabadu do Chilas. A to jest Mansara, tak. Mansara. Kiedy jedzie się około 2 godzin właśnie z Islamabadu, przejeżdża się około Abbottabad, to jest miejsce, gdzie zakatrupiono Osamę i jego kolegę, który był odpowiedzialny za zamachy w Indonezji. To miejsce jest zrównane z ziemią, więc nawet nie ma czego tam oglądać. Teraz akurat zatrzymałem się po około 3 godzinach jazdy od Islamabadu na krótki postój, a moim miejscem docelowym jest Chilas. Dzisiaj osiągnę przełęcz o wysokości 4200 metrów. No a jutro już będzie Fairy Meadows, a dzisiaj to po prostu przedsmak tego i wjeżdżam już na Karakorum Highway. O, tu widać, jak przygotowywane są omleciki. A tutaj mamy typowy pakistański chleb tondori. Tondori nan. Tondori, czyli piec, właśnie robiony w takim miejscu. Ślicznie. O, i tutaj widzimy skarby na straganach, które można kupić. Banany, papaje mamy, mango. To nie Chrystus. Tutaj widzimy w drodze miejscowość, w dole, przepraszam, miejscowość Balakot. Miejscowość, która znana jest m.in. z tego, że znajduje się blisko granicy z Indiami, jakieś 50 km, 53 jest prostej linii, Indie są, a że Pakistan jest w permanentnym stanie wojny z Indiami, no to zdarza się, że tutaj jakiś pilot z Indii zapuści się, jak na przykład 3 lata temu w 2018 roku go tutaj pochwycili, chciał zbombardować ten teren, no i później go wypuścili. A tutaj widzimy piękne pola ryżowe i piękne widoczki. O, proszę bardzo, mamy tutaj pana, który sprzedaje noże po 100 rupii, czyli niecałego dolara. No motor już ma też swoje lata. No i piękny widok, mamy tutaj cały czas piękne widoki na dolinę. W połowie dnia, gdzieś koło godziny 14:30, docieram do miejscowości Naran. Miejscowość taka górska, bo jest położona bardzo ładnie w górach. Dużo różnych hoteli, hotelików tutaj się znajduje. Ja tutaj się zatrzymuję tylko na lunch. Połażę sobie po mieście, coś zjem, przekąszę. Tu najlepsze są pstrągi i ruszam dalej, bo tak jak wam wspominałem, chcę dzisiaj dojechać do Chilas. No, miejscowość jest głównie przeznaczona dla turystów pakistańskich, ale też obcokrajowcy czasami, jeżeli się pojawią, też tutaj zaglądają. Stąd też oto jakieś tam do powieszenia na ścianę z dzwoneczkami. No i różne kolorowe rzeczy. Salam alejkum.
Zbliżam się do terenów, gdzie mieszkają Pasztuni, którzy mieszkają również w Afganistanie. I to jest właśnie taki typowo pasztuński beret. No proszę, w taki ciekawy sposób przygotowywane są dania. To jest coś na baraninie albo jagnięcinie i soczewica.
Whenever you will go in your home, so tell your guys about Pakistan. That's Pakistani people very well, very good. Pakistan environment very good. No terror down here in Pakistan.
Yeah. That's true. Słuchajcie, potwierdzam, w Pakistanie są bardzo fajni ludzie. I bardzo serdeczni, i bardzo życzliwi. I to jest naprawdę bezpieczny kraj.
सबसे अच्छे लोग हैं।
No i tak można też jeździć.
लेकिन ये लीबिया में कोई लीबिया में हुआ करता था, अभी वो लोग पाकिस्तान शिफ्ट हो गए लीबिया से। चल चलो चल चलो।
हर बंदे के पास एक कमरे में दो बंदे, खाना पीना भी सही।
13 km przed przełęczą Babusar, jeszcze przed Chilas, jest jezioro Lusar, które jest położone na wysokości 3333 metrów nad poziomem morza. Już czuć chłodek, już czuć, że jesteśmy na wysokości. Hurra! Jeszcze zawidnia! Udaje mi się dotrzeć! Salam alejkum! Na Babasur przełęcz 13 700 stóp, czyli 4175 metrów nad poziomem morza. Uch, oddycha się tutaj bardzo fajnie, sympatycznie, wszyscy ubrani, wszyscy zimno, a ja tutaj w krótkich spodenkach pomykam. Stąd już się zaczyna Gilgit, Baltistan, kolejna prowincja i widać pięknie już łańcuchy górskie.